Jak ustawić poprawnie pług, żeby dobrze pracował. Przyjechaliśmy na bardzo ciężkie warunki, na pole, które do tej pory wręcz nie było polem, tylko po prostu jakimś tam dzikim wysypiskiem. Pamiętajcie, jak macie jakiś stary ciągnik, te ramiona są bardzo luźne, to niestety, ale też trzeba pomyśleć o tym, żeby te luzy zniwelować. Cześć, witajcie na kanale Korbanek T V. W związku, że dużo nas pytaliście, jak poprawnie ustawić pług w orce, także dzisiaj dla Was specjalnie przyjechaliśmy na bardzo ciężkie warunki, na pole, które do tej pory wręcz nie było polem, tylko po prostu jakimś tam dzikim wysypiskiem. Ale korzystając z okazji, że klient, nasz przyjaciel Leszek udostępnił nam te pole, także pokażemy Wam dzisiaj na przykładzie pługa Gregorie Besson, dokładnie modelu Rover, z rozstawem korpusów co dziewięćdziesiąt centymetrów, jak ustawić poprawnie pług, żeby dobrze pracował. Także zapraszam do oglądania. Pierwszą czynnością, jaką musimy wykonać, jest przygotowanie ciągnika odpowiednie do pracy. To jest obowiązkowe, także pierwsze, od czego zaczynamy, jest to pomiar ciśnienia w kołach, w oponach. Najlepiej sprawdzić to w instrukcji obsługi, żeby było maksymalnie jak najniższe, żeby po prostu ta opona była jak najbardziej przylegała do gleby, żeby ciągnik miał jak najmniejszy poślizg. Jeżeli macie jakiś stary używany ciągnik, opony jakieś diagonalne, nie wiecie, jakie musi być to poprawne ciśnienie, to jednym z takich ważnych ustawień, o którym trzeba pamiętać, to jest to, żeby to ciśnienie było jednakowe po lewej i po prawej stronie. Także zabieramy się do pracy. Odkręcamy wentylek. Tu możemy pokazać, mamy jeden przecinek jeden bara. Idziemy z drugiej strony. Jest to samo. No i to samo oczywiście tyczy się przedniej, przednich kół. Także ja już to sprawdziłem przed chwilą, żeby Wam nie zanudzać. Przechodzimy do dalszego ustawienia. Kolejnym ważnym ustawieniem jest tutaj już tylny tuz ciągnika. Pierwsze, co należy tutaj, o, pokażę Wam z tej strony, jest tutaj nasze ramiona i mamy pozycję pływającą i na sztywno. Zawsze pamiętajcie, że do pługa musimy ustawiać na sztywno. Nigdy nie możemy ustawiać pługa w tej pozycji, ponieważ nie uda nam się go ustawić. Zawsze musi być ustawione to na sztywno, czyli tak na przykładzie tutaj Arbosa widzicie, w ten sposób zabezpieczamy i ramiona mamy na sztywno. Kolejnym takim ważnym jest, pamiętajcie, jak macie jakiś stary ciągnik, te ramiona są bardzo luźne, to niestety, ale też trzeba pomyśleć o tym, żeby te luzy zniwelować, ponieważ może być potem problemy z ustawieniem pługa. Kolejnym takim ważnym ustawieniem jest to równa odległość ramion stabilizatorów bocznych. My akurat mamy tutaj o tyle prosto, że nie musimy regulować tego śrubą, czyli mamy otwory i wtedy oczywiście musimy policzyć sobie, czyli raz, dwa, trzy, cztery i tak samo z tej strony raz, dwa, trzy, czwarty otwór. No i oczywiście do tego trzeba pamiętać, żeby Jeżeli pług, ja już to wcześniej zmierzyłem, mamy rozstaw kula od środka do środka osiemdziesiąt siedem centymetrów. Różnie to producenci podają. No musimy pamiętać, że ten pług w czasie orki musi mieć trochę luzu, czyli jeżeli mamy tu ustawione, pług ma rozstaw osiemdziesiąt siedem centymetrów, to musimy pamiętać, żeby te ramiona miały trochę więcej, żeby ten pług mógł swobodnie sobie w czasie orki po prostu miał taki luz. Także to jest też bardzo ważne ustawienie. Kolejnym bardzo ważnym ustawieniem jest to odległość wieszaków. Ona też musi być jednakowa z lewej i z prawej strony. W tym celu możemy zmierzyć sobie długość samego wieszaka od środka do środka sworznia. Tak samo z tej strony. Zakładając, że oczywiście mamy pewność, że wtedy odległość jakby po prostu dolnego haka od ziemi do ziemi jest tak, ta, ta sama. I takim kolejnym jeszcze ważnym ustawieniem jest to, akurat nie tyczy się tutaj nowego może ciągnika, ale ja raz w życiu spotkałem się w tym w używanym ciągniku. Poprzedni właściciel spawał sobie nowe haki do ciągnika. Co się okazało, pług w jedną stronę orał poprawnie, natomiast po obrocie nie szło go ustawić, zawsze jakby po prostu ściągał w jedną stronę. Jak się okazało, po długim czasie patrzenia, dlaczego tak się dzieje, okazało się, że rolnik, poprzedni właściciel, odciął sobie te haki, spawał nowe, tylko niestety nie zachował odpowiedniej długości. Zrobił to bardzo niepoprawnie i jeden hak po prostu, znaczy całe te ramię jedno było o półtora centymetra dłuższe względem drugiego ramienia. No i niestety, jeżeli będzie taka sytuacja, to wtedy też nie ustawimy poprawnie pługa. Także jeżeli macie jakiś używany ciągnik, nie wiecie, co się z nim działo wcześniej, także też należy tą odległość ramion sobie sprawdzić. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ustawienie ciągnika, a teraz przechodzimy do pługa. Kiedy już mamy podłączony ciągnik do pługa, zabieramy się teraz za pług. Czyli w pierwszej kolejności tutaj mamy taką fajną tubę, w której jest schowana instrukcja obsługi. I także na tej podstawie dobieramy dalsze ustawienia pługa. Tu akurat mamy jeszcze o tyle fajnie, że mamy nowy pług. Mamy jeszcze naklejkę, która nie odpadła nam. I teraz tak jak tu widzicie, pług, rozstaw co dziewięćdziesiąt centymetrów i tutaj ta naklejka też informuje nam, że jest to do ustawienia co dziewięćdziesiąt centymetrów, czyli widzicie, jest rysunek korpus od korpusa dziewięćdziesiąt centymetrów. Idzie to w łatwy sposób zmierzyć. Bierzemy od środka sworznia do środka następnego korpusu, mamy dziewięćdziesiąt centymetrów. Teraz, jak już tu widzicie, wstępnie mamy ustawiony pług. Ta, ta zapadka jest ustawiona akurat na środkowym tutaj tym, tymi przedziałkami, co sugeruje nam, tak jak tutaj mamy na zdjęciu, jest to ciemnozielony kolor, czyli jest pług ustawiony na szesnaście cali, czyli na korpus, po prostu szerokość korpusu to jest czterdzieści centymetrów. Przykładamy miarkę, możecie sprawdzić.
Jest to czterdzieści centymetrów. Kolejnym ważnym ustawieniem, którym, ale tu już musimy posłużyć się jakby instrukcją obsługi, jest ustawienie liniowości pługa. Musimy też znaleźć sobie, oj, przepraszam, odpowiednią stronę. Tu jak widzicie w instrukcji jest to samo, tylko że w instrukcji mam jeszcze podane do rozstawu między korpusami sto centymetrów, bo trzeba zaznaczyć, że ten sam pług może mieć też również rozstaw korpusów to sto centymetrów. I tu teraz mamy ten rysunek, pokazuje nam, jaki mamy rozstaw między korpusami. Tam mieliśmy, jak dobrze pamiętam, szesnaście cali. I teraz tak, mamy też dziewięćdziesiąt centymetrów. Tu bardzo ważne, że musimy, nie patrzymy na tą tabelę, tylko patrzymy na tą tabelę i musimy sprawdzić odległość. Zaraz Wam poprawię. Mamy podane odległości A i B, czyli to jest tutaj te odległości, ta śruba, którą regulujemy liniowość pługa. Czyli od początku mamy szesnaście cali, dziewięćdziesiąt, czyli na dziewięćdziesiąt centymetrów. Przesuwamy się tutaj, weźmiemy sobie sześćdziesiąt osiem, ponieważ to akurat będzie łatwiej zmierzyć. No i oczywiście pamiętajcie, że miara jest nieodzownym elementem do ustawienia pługa. Czyli zobaczcie sobie, odtąd do tego musi być sześćdziesiąt osiem milimetrów. Patrząc w linii prostej jest oczywiście sześćdziesiąt osiem milimetrów. Czyli jeżeli chodzi o liniowość pługa, mamy ustawioną już dobrze. Kolejnym takim ważnym ustawieniem, które możemy też już sobie wstępnie zrobić, jest to ustawienie pierwszej skiby. W pługu, instrukcji pługów Gregorie Besson też mamy oczywiście podaną tabelę, względem której możemy właśnie oprzeć się na wstępnym ustawieniu szerokości pierwszej skiby. Już Wam tutaj otwieram. O, tutaj mamy ustawienie szerokości pierwszej skiby i teraz szukamy sobie jeszcze do tego tabelki. O, tutaj mamy tą tabelkę. Do ustawienia szerokości pierwszej skiby służy nam tutaj ta śruba, czyli te wrzeciono. I tu mamy podany rozstaw między oponami, który należy zmierzyć. No i potem tutaj mamy podany wymiar, ile musi mieć ustawione te cięgno według, według danego, no oczywiście tego szerokości, którą, którą mamy w ciągniku. Dlatego bierzemy teraz znowu miarę, wkładamy między kołami z dokładnie sto dwadzieścia jeden centymetrów, czyli tysiąc dwieście milimetrów. A akurat tutaj mamy rozstaw między oponami jest tysiąc dwieście, mamy rozstaw między korpusami dziewięćdziesiąt centymetrów, czyli tysiąc dwieście to jest sześćset pięćdziesiąt milimetrów. No i teraz oczywiście znowu bierzemy miarę od środka sworznia do środka sworznia.
No, mamy ustawione sześćset pięćdziesiąt milimetrów, czyli na razie tej śruby nie ruszamy. Zrobimy przejazd próbny, wtedy oszacujemy, czy ta szerokość pierwszej skiby jest ustawiona poprawnie, czy trzeba coś tutaj skorygować. Dobrze, teraz jeżeli mamy ustawione już tutaj pług wstępnie, możemy przejść jeszcze do ustawienia ciśnienia zabezpieczenia korpusów. Tak jak tutaj wiecie, już mamy zabezpieczenie hydrauliczne, czyli non-stop tego pługa. Co jeszcze tutaj takie bardzo ważne, jak zobaczycie, to najlepiej to będzie widać od tyłu. Tutaj, tutaj ta słupica tego pługa, ona jest tak wyprofilowana, wykrzywiona. To wszystko jest po to zrobione, żeby po prostu siła ciągu zawsze przylegała jakby na środku tego korpusu. Przechodząc co do ustawienia ciśnienia zabezpieczenia. Tu akurat, jak widzicie, mamy ustawione sto trzydzieści, sto czterdzieści bar. To bardzo ważne, żeby po prostu w tej zielonej skali tutaj się poruszać. Oczywiście to wszystko zależy, jakie mamy warunki na polu, czy jest mokro, czy jest sucho. Jeżeli jest bardzo sucho, mamy twardą ziemię, mocno zbitą, wiadomo, te ciśnienie mo- możemy wtedy ustawić mocniej, żeby korpusy po prostu nawet nie traf-, nie trafiając na przeszkodę nam się nie podnosiły. No jest tutaj o-, oczywiście opcja do wypraktykowania. Jak zmienić te ustawienie? Bardzo prosto. Mamy dwa przewody hydrauliczne, które służą nam do obrotu pługa i trzeci dodatkowy, który właśnie służy do napełniania tego tutaj akumulatora. Najlepiej wykonywać jest to we dwóch, chociaż można to zrobić też samemu. Yy, najlepiej po prostu jedna osoba siedzi w kabinie ciągnika, puszcza nam olej na pług, używając dźwigni, a druga osoba bierze tutaj kluczyk, przekręca tym oto zaworem i dopompowuje ciśnienia. Jeżeli chcemy spuścić to ciśnienie, to wtedy luzujemy dźwignię w ciągniku od hydrauliki na wolny spływ i wtedy sami podchodzimy, popuszczamy ten zawór, patrzymy, jak zegar spada nam ciśnienie. W momencie, kiedy oczekujemy tego ciśnienia, oczywiście zakręcamy zawór. Bardzo ważną rzeczą na wyposażeniu pługa Gregorie Besson, jadąc w pole, nie potrzebujemy zabierać żadnych dodatkowych kluczy. Wszystko mamy na wyposażeniu. I zobaczcie, jak, oj, przepraszam, chcemy zmienić na przykład szerokość orki, wtedy jednym kluczem przytrzymujemy sobie, drugim bez problemu możemy luzować śrubę, także nie ma problemu, nie musimy nic zabierać. Wszystkie klucze na wyposażeniu, które znajdują się pługa, służą do jego ustawiania. Oj. Także za pomocą tych dwóch kluczy jesteśmy w stanie wszystko wykonać śmiało, bez problemu na polu. Bardzo ważną czynnością też właśnie po odebraniu nowego pługa jest sprawdzenie połączeń wszystkich śrub Wiadomo, pług jest nowy, jest dużo na nim farby, także jest to bardzo ważne tu, jeżeli nie będzie nam się zgadzało. Te ustawienie, jeżeli chodzi o liniowość, to wtedy też widzicie, mamy tutaj klucz, który służy nam do regulacji tej liniowości. Kolejnym ustawieniem jeszcze, które będziemy dokonywać w polu, jest to ustawienie głębokości pługa. Tutaj, jak widzicie, mamy taką oto zwykłą śrubę, która służy do regulacji głębokości. Oczywiście bardzo ważne pamiętać jest, żeby jeżeli chodzi o regulację tej śruby, zawsze musimy wykonywać ją z jednej i z drugiej strony. Chodzi o to, żeby po prostu musi być z jednej i z drugiej strony tak samo wykręcona ta śruba, żeby po prostu pług w jedną i w drugą stronę orał nam z tą samą głębokością. Jeżeli chodzi o pochylenie pługa, czyli poprzeczną jego jakby tutaj sprawę, mamy tutaj regulację skokową. Na wyposażeniu pługa mamy kilkanaście takich przekładek. Jak to robimy? Podnosimy ogranicznik i taką jedną przekładkę wkładamy sobie tutaj w to miejsce. Opuszczamy. No i mamy tu oczywiście jakieś też wstępne ustawienie. Oczywiście to wykonując pierwszy, drugi przejazd będziemy to korygować i sprawdzać. Jeszcze bardzo ważne, o czym zapomniałem powiedzieć, do czego służy stópka podporowa. Ona też ma zastosowanie w swoim pługu, a dokładnie do zmiany szerokości pierwszej skiby. Tu ją właśnie wkładamy, możemy bez problemu obracać wtedy tym wrzecionem. Wiadomo, na czas pracy zakładamy oczywiście w to miejsce. Także montujemy klucz na jego miejsce. Oj. Pług mamy wstępnie ustawiony. Także teraz możemy wykonać pierwszy przejazd. No i wiadomo, w polu dokonamy kolejnych korekcji naszych ustawień. Także zapraszam na pole. Zrobiliśmy pierwszy przejazd. Pierwszy przejazd nie za wiele tam ustawimy, ale w drugim przejeździe już śmiało możemy zabrać się za takie konkretne doprecyzowanie ustawień naszego pługa. I jeszcze co do zaczynania pługiem obrotowym. My akurat nie wyorowaliśmy do tej pierwszej bruzdy, akurat tak uzgodniliśmy z Leszkiem. Różne są też metody zaczynania pługiem obrotowym. Niektórzy rolnicy po prostu co roku orają w drugą stronę, czyli jeżeli w jednej stronie mają bruzdę, na następny rok zaczynają orać od tej bruzdy, jadąc, posuwając się w drugą stronę pola i w następnym roku odwrotnie to robią. Także różne są tutaj szkoły, to już zależy od waszego wypraktykowania. Teraz tak, mamy pług, chcemy sprawdzić, czy ustawiliśmy dobrze pierwszą skibę. Jak pamiętacie, korpus od korpusa był czterdzieści centymetrów, czyli pierwsza skiba nasza w tym przypadku też musi być ustawiona czterdzieści centymetrów. Natomiast cały pług powinien zabierać, jeżeli jest dobrze wyrównany, metr sześćdziesiąt. W tym przypadku posłużymy się znowu tymi oto kluczami do sprawdzenia.
Czyli odchodzimy sobie kawałek od pola, odmierzamy czterdzieści centymetrów, wkładamy jeden klucz. Następną długością, jaką sobie odmierzamy od początku bruzdy, powinien to być metr sześćdziesiąt, ale my tu zrobimy sobie troszkę inaczej, żeby nam pług nie zahaczył. Dodamy do tego po prostu jeszcze metr, czyli mamy odmierzone dwa sześćdziesiąt. No i teraz chodzimy do ciągnika, robimy przejazd. Wykonaliśmy właśnie drugi przejazd. Teraz sprawdzimy, jaką mamy ustawioną szerokość pierwszej skiby. Miało być czterdzieści centymetrów i możecie sobie sprawdzić. Praktycznie jest te czterdzieści centymetrów, obalając klucz do przodu, on praktycznie pokrywa się z początkiem korpusu, także teraz wykonam jeszcze kawałek przejazd i wtedy zmierzymy dokładnie sobie szerokość naszego pługa. Sprawdziliśmy ustawienie pierwszej skiby, teraz jeszcze sprawdzimy szerokość naszej orki, jak jest wyliniowany pług. Pług zabiera sto sześćdziesiąt centymetrów, jak pamiętacie, przed chwilą ustawiłem dwieście sześćdziesiąt, czyli musimy teraz odjąć sobie sto centymetrów. Możecie sprawdzić, jest około dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, no wiadomo, to bruzda też troszkę się zapada, także zrobimy kolejny przejazd. Jeżeli nie będzie ciągnika ściągało, wtedy będziemy wiedzieć, że na pewno to ustawienie też już jest dobre. Wykonaliśmy już dwa przejazdy. Teraz, zawracając, sprawdzimy jeszcze, jaką mamy głębokość orki. Przykładamy klucz i wtedy do klucza mierzymy. Tutaj mamy, jak widzicie, około dziewiętnaście dwadzieścia centymetrów, także troszkę zgłębimy jeszcze tą orkę i potem już kolejne, ostatnie ustawienie sprawdzimy wypoziomowanie poprzeczne pługa i wzdłużne. Głębokość zwiększymy o jeden obrót i jak zawsze pamiętajcie, zwiększając głębokość z tej strony, tak samo jednocześnie musimy to zrobić z drugiej strony. Zostało nam jeszcze jedno ustawienie, gdy ustawiliśmy już wszystkie sobie głębokości. Wypoziomowanie poprzeczne pługa. Polega ono na tym, że stając z tyłu za pługiem, patrząc na niego, jego kąt względem ziemi powinien wynosić dziewięćdziesiąt centymetrów. Patrząc tak na niego, no na moje musimy go trochę przechylić w stronę niezaoraną. I jeszcze teraz podejdźmy do cięgna górnego.
Tu jak widzicie też musimy podczas pracy, górne cięgno zawsze musi być ustawione na środek otwora fasolkowatego. Chodzi o to, że po prostu podczas pracy pług wtedy sobie pracuje sam. Ma tą możliwość pracy do przodu i do tyłu, nie ma naprężeń na śrubę, także tutaj jak widzicie musimy tą śrubę też rozkręcić. Tak jak mówiłem, pług należy przechylić w stronę, stronę niezaoraną, czyli w tym przypadku podłożymy jedną podkładkę. Oczywiście dojeżdżając do końca pola taką samą, tej samej grubości podłożymy z drugiej strony, żeby oczywiście z jednej i z drugiej strony była ta sama głębokość. Na koniec jeszcze chciałbym Wam podpowiedzieć, nie jest to może ustawienie, lecz wprawa operatora. Pamiętajcie zawsze, żeby wjeżdżać prosto ciągnikiem w bruzdę, a nie skręcając kołami przy poskosie, bo dużo razy spotykamy się, że widać jeżdżając drogą coś, że rolnikom wychodzą takie zakola na, na polu. To niestety dlatego tylko i wyłącznie, że po prostu nie wjeżdżacie od początku prosto w bruzdę, także zwróćcie na to też uwagę. Na pewno będzie te pole wtedy przyjemniej wyglądało.